W Orange Polska temat kobiet i ich obecności, a w zasadzie równoprawności jest bardzo ważnym tematem. Od lat realizujemy w sposób dość spontaniczny, tak zaczynałyśmy spontanicznie jako grupa kobiet inicjujących program wspierający rozwój kobiet, ale z czasem zobaczyłyśmy, że wymaga to pewnego ustrukturyzowania i wrzucenia na agendę strategiczną firmy. I tak też się stało w naszej strategii obecnie obowiązującej, jeszcze w zasadzie kończącej się strategii .Grow do głównych kierunków strategicznych wszedł temat równości i reprezentacji kobiet na stanowiskach decyzyjnych. Założyliśmy, że na stanowiskach menedżerskich, dyrektorskich, zarządczych powinno być po prostu tyle kobiet procentowo, ile jest udziału kobiet w populacji całej społeczności Orange, czyli 40%. Żeby to było możliwe, to oczywiście parytet czy założenie celu nie jest wystarczające. Do tego potrzeba kobiet odpowiednio przygotowanych, chętnych, zaangażowanych i posiadających kompetencje przywódcze, kompetencje menedżerskie. Dlatego stworzyliśmy program Liderki Razem, który od 3 lat wypuszcza nowe kadry, przygotowane kobiety pod kątem przywództwa, pod kątem rozumienia strategii, pod kątem rozumienia marketingu. Te kobiety z średnich poziomów menedżerskich przechodzą takie szkolenie, taką Akademię Liderek i są gotowe do obejmowania stanowisk na wyższych poziomach. Obecnie 1/3 kobiet, które przeszły te programy, awansowała, więc z tego jesteśmy naprawdę bardzo dumni. Realizujemy programy, wspieramy kobiety, szukamy kobiet, które są zainteresowane awansem na stanowiska wyższe, na stanowiska dyrektorskie, bowiem posiadanie kompetencji w swojej dziedzinie, posiadanie eksperckiej wiedzy nie zawsze oznacza, że taka osoba jest zainteresowana przejściem do roli czy do innej profesji de facto, bo menadżer to zawód, bo lider to też określone kompetencje przywódcze. Dlatego wybieramy takie kobiety, dajemy im propozycje, uczestniczą one w programach rozwojowych, w Akademii Liderki Razem, ale także są brane pod uwagę przy tworzeniu list sukcesyjnych. Mamy zasadę, że 50% sukcesorów w poszczególnych rolach to kobiety. Padło dzisiaj na konferencji pytanie o to, co jest ważniejsze, parytety czy kompetencje. Ja osobiście mam bardzo dużą niezgodę na antagonizowanie w tym zakresie. Uważam, że Kompetencje i parytety są równie ważne. Parytety, czy cele, czy ambicje, które firmy sobie stawiają, czy dyrektywa Unii Europejskiej wskazuje, służą temu, aby stworzyć ścieżki dojścia, aby zaproponować kobietom przygotowanie, rozwój w zakresie kompetencji przywódczych. Bez kompetencji parytety są bez sensu, będą wynaturzeniem. Bez parytetów kompetencje mogą się zmarnować, bo kobiety nie zostaną zauważone. Więc uważam, że jedno i drugie jest równie ważne dla szybkiego postępu i dla stworzenia mądrej, zdrowej, racjonalnej ścieżki dochodzenia do głównego celu, czyli równoprawności w ciałach decyzyjnych i zarządczych pomiędzy kobietami i mężczyznami. Orange Polska na rynku biznesowym jest liderem. Jesteśmy od lat niekwestionowanym liderem w branży technologicznej, a w tamtym roku awansowaliśmy również na trzecie miejsce jako trzecia największa spółka kapitałowa w sektorze IT. To jest bezwzględnie efekt naszych działań związanych z wzmacnianiem domeny ICT, czyli wychodzeniem poza usługi telekomunikacyjne i naszym repozycjonowaniem z zwykłego, tradycyjnego telekomu do partnera transformacji cyfrowej dla firm. Efekt ten w ciągu ostatnich 8 lat jest bardzo, bardzo wymierny, bo udział usług ICT dla sektora enterprise, czyli największych naszych klientów w całym przychodzie, w całych przychodach z tego sektora, przychodach B2B oczywiście, a nie całego Orange'a, stanowi 66%. Więc w tym wymiarze dla dużych klientów jesteśmy już bardziej firmą z rynku IT niż telekomem. Ten trend, tę tendencję będziemy kontynuować, realizować w tym roku, ale także w przyszłości, o czym niedługo będziemy informować w nowej strategii. Kontynuować to znaczy wzmacniać swoją pozycję na rynku integratorskim i usług cyfrowych, rozwiązań związanych z softwarem, z CRM-ami, czyli z wszystkim tym, co stanowi o transformacji biznesu. Będziemy kontynuować te działania, z których już jesteśmy znani na rynku w wysokich sektorach biznesowych, ale także oczywiście w inny sposób, w zupełnie innymi metodami dla rynku średniego i dla małych firm. Wierzymy, że z czasem będziemy stawać się coraz bardziej dostawcą Idei czy rozwiązania mała cyfrowa firma. Nie tylko dla dużych przedsiębiorstw, ale także dla średnich i dla małych. Inne rozwiązania są oczywiście w każdym segmencie rynku potrzebne i nad tym właśnie pracujemy, aby dostosować te rozwiązania i wykorzystać doświadczenia, które mamy z największego biznesu, także dla potrzeb tworzenia rozkwitu, czy przebudowy, czy transformacji firm w tym cyfrowym świecie, który rozpędza się coraz bardziej.